Jak poradzić sobie z wypaleniem zawodowym? Ja nazywam się Tomasz Guzik, zajmuję się marketingiem i sprzedażą od wielu lat. Dzisiaj pogadamy sobie o wypaleniu zawodowym, czym tak naprawdę to wypalenie zawodowe jest i jak się z tym mierzyć, walczyć. Słuchajcie, to jest coś bardzo, bardzo normalnego, szczególnie u osób ambitnych, u osób, które są zdeterminowane w dążeniu do celu i nie robią takich prac powtarzalnych, tylko gdzieś tam osoby, które zajmują niższe stanowiska w strukturze całego społeczeństwa, jakaś pani kasjerka, pan listonosz, pan kierowca, oni raczej rzadziej spotykają się z wypaleniem zawodowym. Wypalenie zawodowe głównie jest u osób takich bardzo ambitnych, wręcz nadambitnych, u osób, które gdzieś tam zajmują wysokie, poważne stanowiska w korporacjach, którzy mają ogromną odpowiedzialność na sobie i tak dalej, i tak dalej. I przede wszystkim przedsiębiorcy. Ja tutaj piję do przedsiębiorców, bo sam jestem przedsiębiorcą od wielu lat, więc jestem w stanie podzielić się tym doświadczeniem z tobą. I co chcę ci przekazać? To jest normalna rzecz, że ty tego wypalenia zawodowego w jakimś stopniu będziesz odczuwać i twoim zadaniem jest tak sobie to życie, tą pracę urozmaicać, aby jak najmniej uderzyła cię ta fala tych rozczarowań i tego wszystkiego, tych negatywnych emocji, które wiążą się z wypaleniem zawodowym. Po pierwsze, zastanów się zawsze, kiedy masz takie odczucie, że coś jest nie tak, czy ta branża jest dla ciebie, czy w dalszym ciągu chcesz ją kontynuować. Ponieważ co kilka lat tak naprawdę to są epizody w życiu, gdzie możesz sobie zmieniać w ogóle kierunki, w jakich się rozwijasz. To mogą być kompletnie dwie różne branże. Słuchajcie, ja studiowałem fizjoterapię, mam licencjat z fizjoterapii, byłem trenerem personalnym, 20 kg większym, wypełnionym mięśniami, bez grama tłuszczów, prowadziłem ludzi, sprzedawałem rozpiski, byłem po prostu trenerem fitness 5 lat temu jeszcze. Dzisiaj od wielu lat już jestem właścicielem agencji reklamowej, doradzam topowym markom, jak robić marketing online. Za 5 lat być może gdzieś tam kusi mnie już w kierunku, żeby uderzać bardziej w kierunku dziennikarstwa i takiego typowego twórcy online, bo bardzo dużą przyjemność sprawia mi dzielenie się z tobą moimi przemyśleniami. Uwielbiam gadać do kamery. Jeżeli miałbym z kim gadać, z fajnymi gośćmi, których zapraszam do studia, to jak najbardziej taki model dziennikarski byłby moim kolejnym spełnieniem na kolejne lata. I ja się nie boję urozmaicać, ja się nie boję, na przykład w samej firmie rozwijaliśmy, na początku prowadziliśmy social media na Facebooku i Instagramie. Później weszliśmy mocno w reklamy płatne, później skręciliśmy w kierunku e-commerce. Dzisiaj prowadzę też klientów pod kątem YouTube'a, gdzie wcześniej nie miałem kompetencji, wiedzy i chęci rozwijać klientów na YouTubie. Dzisiaj prowadzimy też klientów na YouTubie. Więc Te nasza działalność jest bardzo w miarę urozmaicona, ale dalej sprowadza się do tego, że ja przebywam dużo czasu w domu, więc co? Najlepiej jest pracować albo w restauracjach, albo gdzieś zmieniać sobie, albo wyjechać do innego kraju, odpocząć i tak dalej, i tak dalej. I ty też musisz kombinować, jak sobie urozmaicać dane obowiązki, żeby nie wykonywać ciągle tego samego w ten gdzieś tam powtarzalny sposób, żeby uniknąć tego wypalenia. I nie ma nic złego w zmienianiu. To nie jest nic złego, że ty zapragniesz czegoś innego. Słuchaj swojego instynktu. Prowadź jeszcze w dalszym ciągu te najbardziej rentowne gałęzie twojego biznesu, to co daje ci przychody, ale w międzyczasie na boku już możesz odpalać jakieś kolejne nowe projekty, które w przyszłości być może będą równie dochodowe albo jeszcze bardziej dochodowe. Także nigdy nie wiesz i to nieważne, że skończyłeś studia, że poświęciłeś ileś tam lat na naukę, że masz jakieś certyfikaty, kursy. Jeżeli chcesz, czujesz, że coś jest dla ciebie, nawet jeżeli dzisiaj nie daje ci pieniędzy, zastanów się, czy warto pójść w tym kierunku. Dodatkowo warto sobie robić urlopy, uczyć się z psychologiem, z terapeutą, z coachem, jak efektywnie odpoczywać, popracować ze swoją świadomością, żeby nie żyć w tym takim trybie 24/7 praca, praca, praca. Wiem, że to jest bardzo, bardzo trudne, ja sam sobie z tym nie radzę często, ale musimy z tego trybu starać się wychodzić. Może trochę sportu. Musimy nauczyć się dawać sobie ten komfort, że robimy w życiu różne rzeczy, a nie tylko i wyłącznie praca, bo nie po to zostaliśmy stworzeni na tym świecie, żeby tylko zapierdalać, tak? My mamy mieć fajne życie, po to się rozwijamy, po to podnosimy kwalifikacje, robimy biznes, zarabiamy więcej, nasze stawki rosną, ale musimy sobie podzielić to wszystko na też inne branże, inne segmenty, żeby po prostu to rozdzielić. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy. W następnym odcinku porozmawiamy sobie o depresji w biznesie. To też jest bardzo ciekawy temat, również zahaczający o te tematy prozdrowotne. Jestem wielkim fanem rozwijania się w kwestiach zdrowotnych, bo to czyni mój biznes skuteczniejszym. Jeżeli chcesz posłuchać tego następnego odcinka, kliknij tutaj. Nie zapomnij zostawić subskrypcji i komentarza pod tym filmikiem. Pozdrawiam Cię serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!